A więc siema, witam was bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj zrobimy opening kapsuł, dokładnie 23, nazbierało ich się trochę. No więc zaczynamy. Tylko pierwszej. Ale się raz mi wypadła złota Vitality. Dobra. No tutaj coś no może tu coś. No, powiem tak, na razie leci sama lipa. Bardzo źle leci. Tylo to już lepiej, ale zwykłe. Może tutaj. Tylo. No. Dobra, zobaczmy. No dobra, hologram. Już lepiej. Zobaczmy. Była chyba złota tam. Tutaj. No, powiem tak, leci bardzo źle. Możecie zostawić suba, lajka i tutaj już fajnie. Tutaj już lepiej. Tylo jest. No dajcie taką złotą Tylo. Złota Tylo. Złota Tylo i będzie super. Ale tutaj do złotej Tylo się fajnie by było jakąś złotą, nawet tą fioletową. No jeszcze trochę tych kapsułek zostało, ale one powoli się kończą. No face, no dobra, ona nie jest brzydka. Nie jest tego, co chcę. Była przelecieć złota jakaś. Oh, straszna lipa. Dobra, dalej. Może tutaj coś. Ja no jakiś Astrila z... No to jest Gaben, Gaben. Gaben. Nie no. To jest. Powiem, o, przeleciała złoto. Ale niestety nie została trafiona. Ja chcę wydropić złotą, niech mi wyleci. Ja chcę trafić złotą, proszę. Ile już otworzyłem tych. Trochę no była złota. No blisko, chociaż żeby to. Tutaj też to nie. No tutaj to. Tak. Jakieś.
Może tutaj. O, hologramowany Astralis. Też lipa. Złotą, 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 proszę. To złota mnie. Nie jakiś Godson. Co to jest? Ostatnie dwie kapsułki widzą. Teraz proszę, musi, musi, musi. No jakiś hologram. No i dobra, ostatnie. Tutaj lepsze. Tutaj to wcześniej ja mam, no tutaj jedna hologramowana. Parę takich. No tako o powiem. Tylo jest, Tylo jest, Tylo jest spoko. O, nazbierało się już jajeczek. Nazbierało się. Dobrze, dziękuję wam widzowie za oglądanie. Do następnego. A, możecie jeszcze zostawić suba, lajka. Do następnego. Trzymajcie się.